W Stanach Zjednoczonych eksperymenty trwają w najlepsze i to na skalę, jakiej nie miały w żadnym innym kraju, włączając blok wschodni. Całe grupy ludzi musiały ponieść koszty przeprowadzanych na nich testów. Oto kilka przykładów. To niezaprzeczalne fakty, co przyznały władze amerykańskie. W roku 1953 na uniwersytetach stanów Iowa i Nebraska noworodkom i ciężarnym matkom wszczepiano radioaktywny jod. W 1955 roku CIA rozpyla bakterię kokluszu w okolicach Tampy na Florydzie. 12 osób umiera, kilkadziesiąt choruje. W tym samym 1955 roku w San Francisco CIA angażuje prostytutki, otwiera dwa domy publiczne i testuje narkotyki na klientach. Wszystko jest filmowane przez weneckie lustro. W roku 1956 armia wypuszcza nad miastami Savannah i Avon miliony komarów zakażonych żółtą febrą i dengą. Są ofiary śmiertelne i kilkaset osób zarażonych. W 1960 roku w Cincinnati w stanie Ohio wojsko finansuje program napromieniowania 90 chorych biedaków w miejskim szpitalu uniwersyteckim. Po kilku tygodniach część z nich umiera. W roku 1966 armia testuje pewien wirus w metrze w Nowym Jorku, a następnie w Chicago. Zarazki są ukryte w żarówkach. Celem eksperymentu jest sprawdzenie, jak rozchodzą się substancje chemiczne w skali rzeczywistej. Dla tych doświadczeń armia i CIA finansują laboratoria najbardziej prestiżowych uniwersytetów: Yale, Stanford, Harvarda czy Columbii. Wszystkich. Zaszczyceni ideą pracy dla obrony kraju uczeni tracą rozum.